Niesamowita zmienność podczas dzisiejszej sesji na Wall Street i paradoksalnie indeksy odrobiły te mocne straty. Chwilę przed zamknięciem sesji byliśmy na zielono na indeksie S and P pięćset, no niemniej na zamknięciu ostatnie kilkadziesiąt minut to spadek, niedźwiedzie zdominowały handel, a to wszystko w ramach sporej niepewności. Dzisiaj w okolicach godziny trzeciej w nocy, to w zasadzie już jutro czasu polskiego, czekamy na bardzo ważne wystąpienie Donalda Trumpa, w trakcie którego dowiemy się pewnie nieco więcej na temat ceł, na temat sytuacji geopolitycznej, wsparcia Ukrainy i kolejnych być może jakichś decyzji dotyczących właśnie współpracy, czy to z Europą, czy to z Azją, czy to w sumie z samą Ukrainą, bo przecież słyszeliśmy ostatnie oświadczenie Wołodymyra Zełenskiego, który znowu jest gotowy do tego, żeby usiąść przy stole i porozmawiać o właśnie metalach ziem rzadkich i podzieleniu się, że tak powiem, profitem związanym z ich wydobywaniem właśnie ze Stanami Zjednoczonymi. Będzie ciekawie, ale przede wszystkim zobaczcie, co dzieje się na parze euro-dolar. Powyżej jeden zero sześć jesteśmy, jesteśmy najwyżej od wielu, wielu tygodni. Dolar trzy dziewięćdziesiąt dwa, trzy dziewięćdziesiąt trzy, euro trzyma się nawet dobrze w okolicach cztery szesnaście, cztery siedemnaście. To jest istotna bardzo sprawa. Nasza europejska waluta dawno nie była tak mocna w stosunku do tej amerykańskiej. Inwestorzy chyba zaczynają nieco powątpiewać w skuteczność i siłę tych decyzji Donalda Trumpa. Lajkuj, subskrybuj po więcej, a jutro komentujemy nocne wydarzenia.